Witam Was, kochani, serdecznie na moim kanale Revolution Tarot. Mam na imię Ewelina i chciałabym Was dziś zaprosić na czytanie tygodniowe dla każdego znaku zodiaku. Kochani, czasy dla poszczególnych znaków znajdziecie na pasku oraz w opisie. Zapraszam serdecznie do czytania. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Bliźniąt. Moi kochani, pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc może nie wszystko z Wami rezonować. Ogólna energia dla Was, moi drodzy, na tydzień od piętnastego do dwudziestego pierwszego listopada. Bliźnięta, ogólna energia. I proszę bardzo, już mamy. Przede wszystkim czwórka buław mówi o stabilizacji, poczuciu stabilizacji, poczuciu bezpieczeństwa, zarówno w pracy, w związku, jak i w jakichś relacjach. Jeżeli chodzi o tą kartę, niesie ze sobą również informację o tym, że Wszechświat przyniesie Wam wszystko, co jest dla Was najlepsze, wszystko, czego potrzebujecie przede wszystkim. Dopytajmy zatem, o co chodzi z tą czwóreczką, moi drodzy. Czwóreczka. Moi kochani, przede wszystkim pokazuje się, że na coś pracowaliście dość długo, dość wytrwale i tutaj tak jakby pojawia się jakaś szansa. Szansa na zbudowanie czegoś. Szansa również może odnośnie być pracy czy Waszych finansów. Tak naprawdę to Wasza ciężka praca, to Wasza zasługa, że osiągnęliście to, co macie dotychczas. Zobaczmy zatem, co odchodzi do przeszłości dla osób spod znaku Bliźniąt. Siódemka pentakli, moi kochani. Jest to karta, jest to energia, jeżeli chodzi o tą talię, która przede wszystkim mówi o tym, że ufacie swoim pomysłom oraz drodze, drodze i kierunku, w którym podążacie. Tutaj mam wrażenie, że jest takie światełko, było światełko nadziei, e, światełko na coś lepszego. Dopytajmy się zatem, o co chodzi z tą siódemeczką tutaj. Mhm. Mam wrażenie, że niektórzy chcieli zmienić kierunek ze względu na różnego rodzaju być może osoby, być może osobę, która była toksyczna, być może jakieś sytuacje, być może jakieś manipulacje wokół. I tak jakbyście wy chcieli zmienić kierunek, być może zmienić coś u siebie w życiu, tak, i wyruszyć w, jakimś, w jakąś nową stronę. Jaka jest teraźniejszość dla osób spod znaku Bliźniąt?
Moi kochani, przede wszystkim mamy piękną kartę Rydwanu, która mówi o tym, że ruszacie z pewnością siebie, że ruszacie tak jakby wiecie, w którym kierunku chcecie wyruszyć, jaki jest wasz cel, o tak. I ruszacie. Jest tutaj jakaś zmiana, czyli jakby wykorzystujecie tą szansę. Mało tego, mamy piątkę, piątkę mieczy. W tej talii ta piątka mówi o tym, że będę uzdrawiać siebie. Ale piąteczka mieczy bardzo często mi mówi również o takim rozmyślaniu, analizowaniu pewnych rzeczy, pewnych aspektów. Być może jakiś strach, jakiś lęk przed tą zmianą, która bardzo często się pojawia praktycznie u każdego, ponieważ jest to wyjście ze strefy komfortu. Zobaczmy zatem, o co chodzi z tym rydwanem. Rydwan i szósteczka denarów. E, moi kochani, powiem Wam, że tak jakbyście Wy być może pomagali komuś wcześniej, wyciągali do kogoś jakąś pomocną dłoń i tak jakby być może również dla niektórych jest tu taki moment, że chcecie ruszyć naprzód i zostawić w pewien sposób swoją przeszłość za sobą, ale powiem Wam, że jeszcze kolejną rzeczą, jaką tu widzę, to jest, to są Wasze starania, to jest wynagrodzenie, tak jak już wcześniej wspomniałam, za Waszą pracę. Być może faktycznie w Waszej pracy, być może chodzi tutaj o jakąś relację. Zobaczmy zatem, o co chodzi z tą piąteczką. Tu Wy chcecie stworzyć stabilizację, chcecie tego poczucia, poczucia bezpieczeństwa, poczucia, że wszystko jest tak, jak być powinno, e, poczucie zadowolenia i zarówno w domu, jak i finansowego. Widziała, widzę tutaj, że były jakieś decyzje, musieliście podjąć te decyzje, być może były jakieś wahania odnośnie jakiejś sytuacji wokół domu, być może poza domem. E, ale pokazuje mi się, że jakiś cykl chcieliście zamknąć, jakiś cykl być może dobiegł końca. W takim razie, co nowego chce się pojawić dla bliźniąt? W tygodniu piętnastym. Dziesiątka mieczy. E, mamy kartę, która mówi o zakończeniach, o tym, że widzicie prawdę w tym, co dobiega końca. Ale moi drodzy, powiem Wam, że jeżeli Wy wykorzystujecie jakąś szansę, szansę, która się u Was pojawiła, szansę, na którą sobie zapracowaliście, szansa, która chce się u Was być może dopiero pojawić, to jak najbardziej zawsze tak jest, że coś zakończamy, abyśmy mogli rozpocząć coś nowego. Dobrze, dziesiątka Mhm. No i słuchajcie, i macie tą dwójeczkę, te wahania, te decyzje, te zastanawiania się. I również na tej karcie, kiedy na nią spojrzycie, możecie dostrzec tego kotka, który tutaj żongluje, który się zastanawia, tak? I ten kotek tutaj jest. Więc wahania być może związane z rezygnacją bądź zakończeniem czegoś i rozpoczęciem czegoś na nowo. Ale powiem Wam, że tutaj pokazuje mi się, jakby to powiedzieć, dość sporo takiego ognia, takiego żaru, takiej chęci, e, takich pomysłów do działania, do, e, do zrobienia czegoś nowego, taka ekscytacja, o tak. Co jeszcze nowego dla bliźniąt chce się pojawić? Bliźnięta. I będzie umiarkowanie. Tak jakby sprawy wrócą do normy. Ten balans tu chce powrócić. E, jakby znajdziecie również taki spokój po, po pewnej sprawie. Mam wrażenie, że w momencie, kiedy podejmiecie decyzję i podejmiecie się jakiegoś wyzwania, kiedy zadecydujecie konkretnie, to wtedy wróci ten spokój. No dobrze, zobaczmy zatem. Na spodzie macie kartę, która mówi o tym, że w sumie czekacie, czekacie i wiecie, że już jesteście gotowi, gotowi na tą zmianę. Dobrze. Mhm. Tak jak powiedziałam, słuchajcie, <laughs> macie dwie karty, które mówią o zakończeniu jakiegoś cyklu, więc tak jak wspomniałam, w momencie, kiedy coś zakończycie, w momencie, kiedy zadecydujecie o tym, co chcecie domknąć, jakiś cykl w swoim życiu, jakiś rozdział być może, to wtedy poczujecie się wolni. Wolni, zostawiając jakiś aspekt przeszłości za sobą. Poczujecie na nowo ten spokój. Mhm. I będą powody do świętowania. No dobrze, w takim razie, jaka jest energia z otoczenia dla bliźniąt? Paź buław. Moi kochani, karta, która niesie informację o tym, że jesteście zawsze otwarci na dobre wiadomości. Paź buław to jest ta sama energia, która mi się tutaj pojawia. Energia jakiegoś nowego początku. Paź buław jest pełen energii, pełen pasji. On chce działać, on jest pełen inspiracji, nowych pomysłów. Tam jest taki żar, ogień do działania. Ale bardzo często mówi o mm, przede wszystkim o jakichś nowych początkach, ale zaraz zobaczymy, o co chodzi z tym paziem. Paź buław.
<laughs> Moi kochani, pokazuje mi się przede wszystkim, że pewne rzeczy dobiegają końca, tak jak już wcześniej tutaj karty pokazały, że coś chcecie zakończyć, że podejmujecie decyzję, podejmujecie, mam wrażenie, jakieś wyzwanie, bo wiecie, że warto o coś zawalczyć. Być może dla niektórych jest to związane również z jakąś osobą. W takim razie karta rada dla bliźniąt. Mamy asa buław, e, czyli inspiruję się i podążam za swoją pasją, za tym, co ja czuję, za tym nowym początkiem, za tą energią, za tym ogniem. Taki, tu jest pełno takiej pozytywnej energii w tym wszystkim. Oraz <laughs> mamy króla kielichów, e, który doskonale wie, że jest swoim własnym panem, swoim władcą, że bardzo wiele od niego zależy i zawsze król kielichów, praktycznie zawsze, on świetnie panuje nad emocjami. Ale ja tutaj dostrzegam tą rybkę, moi drodzy, a te rybki mówią o takim szczęściu, poczuciu szczęścia, o, o czymś, co chce do Was przyjść. Mogą być to pieniądze, może być to wynagrodzenie, może być to po prostu jakieś szczęście w czymś. Dość ciekawie. Dla niektórych może mówić o nowym początku z jakimś pracodawcą, rak, ryby, skorpion lub z jakąś osobą. No dobrze, w takim razie sprawdźmy sobie ostatnią kartę dla Was. Mhm. No i macie te rozmyślenia. Karta, która mówi o tym, że myślicie, rozmyślacie, zastanawiacie się, tak? I to jest nic innego jak ta piątka mieczy dla mnie. Na spodzie, kochani, macie, że coś dobiega końca, jak najbardziej coś się musi zakończyć, aby mogło rozpocząć się coś nowego. Życzę Wam cudownego tygodnia i pozdrawiam Was serdecznie. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi. Kochani, pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc może nie wszystko z Wami rezonować. Więc spójrzmy na ogólną energię dla osób spod znaku wagi na tydzień od piętnastego do dwudziestego pierwszego listopada. Waga. I już mamy, kochani, dziewiątka pentakli. E, jakby bierzecie odpowiednio tyle czasu, ile potrzebujecie, aby zrobić również coś dla siebie, zrobić mm, takim przyjemny sposób, o tak, żeby zadbać o siebie, zadbać o swoje przyjemności, o swoje korzyści, czyli nic innego jak znajdziecie czas, znajdziecie ten czas dla siebie. Kolor zielony, piękny, który rzucił mi się tutaj w oczy, mm, światełko nadziei, nadziei na coś, ale widzę, że tutaj są jakieś wybory, są jakieś decyzje.
Ale jest również pełne zaufanie do tego, że wybieracie i podejmujecie decyzje w zgodzie ze sobą oraz podejmujecie dobre decyzje. Zobaczmy zatem, o co chodzi z tą dziewiątką pentakli. Coś chcecie tutaj kontynuować, ale również mam wrażenie, że oczekujecie czegoś, jakiegoś ruchu do przodu. Mhm. Chodzi tutaj o albo sprawy urzędowe, sprawy papierkowe, albo jakieś porozumienie. Mamy dwóch rycerzów, moi drodzy. Dość ciekawie, na spodzie Królowa Mieczy. Jakieś sprawy, które były konkretnie przemyślane, jakby pieniądze mogą również mieć na to wpływ, bądź może wiązać się to z jakimś majątkiem lub z pieniędzmi. Dobrze, w takim razie, co odchodzi do przeszłości? As mieczy, moi kochani. Jesteście gotowi na to, byliście gotowi, aby coś w pewien sposób odpuścić bądź zmienić w swoim życiu, bo wiedzieliście, że to przyniesie Was do jakiegoś sukcesu. Jesteście w stanie jakby osiągnąć ten sukces. Jest to nic innego jak decyzja, która odchodzi do przeszłości, związana z jakąś zmianą. Mógł powstać jakiś pomysł odnośnie czegoś w Waszym życiu, ale było dużo rozmyślania na ten temat. No dobrze, i tak jakbyście czegoś wcześniej nie dostrzegali. As mieczy, nowe początki, moi kochani. Początki, które pokazują się bardzo stabilne. Początki, które mogą mieć związek z osobami w Waszym otoczeniu, nawet powiedziałabym bardzo, bardzo bliskimi. W takim razie, jaka jest teraźniejszość dla osób spod znaku wagi? Królowa Pentakli. Królowa Pentakli w tej talii, moi drodzy, przede wszystkim mówi o tym, że macie wszystko, co, czego potrzebujecie, aby coś osiągnąć. Królowa Pentakli jest osobą, która świetnie dba o siebie, o swoje otoczenie, najbliższych, ale przede wszystkim niczego jej nie brakuje. Co zatem do tej Królowej Pentakli? Moi kochani, odrodzenie. Tak jakbyście wy przede wszystkim uwolnili się od czegoś, być może wcześniej było dużo rozmyślania, dużo analizowania, być może jakieś sytuacje, które nie były łatwe, proste i wracaliście do tego myślami, to tu już pokazuje się taka wolność, poczucie wolności, poczucie, że tak jakbyście, czasami jest tak, że kiedy rozmyślamy nad czymś, kiedy zastanawiamy się, zanim podejmiemy tą decyzję, są te wahania, to w sumie non-stop myślimy o tym i I czujemy takie zmęczenie, tak? Bo ciężko nam się zdecydować. W momencie, kiedy podejmujemy tą decyzję, kiedy już wchodzi coś w tą rzeczywistość faktycznie, to czujemy się wolni, bo podjęliśmy decyzję i wtedy uświadamiamy sobie, że to było dla nas na przykład dobre, tak? Ale jest tutaj taki moment uwolnienia się od czegoś związanego z przeszłością, to przede wszystkim. Co nowego chce się pojawić dla osób spod znaku wagi? Paź buław oraz czwórka buław. Moi kochani, przede wszystkim te karty mówią o tym, że jesteście otwarci na dobre wiadomości. Mam wrażenie, że tutaj oczekujecie czegoś. Może mieć to związek z domem lub z jakąś stabilizacją. I wierzycie, że to, co do Was przyjdzie, to będzie najpiękniejsze. I to również o tym mówi ta karta, że to będzie piękne, że to będzie dobre. Więc mam wrażenie, że tutaj czas oczekiwania na coś chce się zakończyć. No dobrze, zobaczmy zatem tego pazia. Paź i mamy tą królową mieczy. Ten nowy początek był bardzo racjonalnie przemyślany. Chcieliście podejść do tego bez emocji, na chłodno, żeby się nad czymś zastanowić. Jakiś nowy etap. No dobrze, zobaczmy zatem jeszcze tą czwórkę. Mhm. Kochani, pokazuje mi się tak jakby z jednej strony tutaj mm, zabrakło jakiegoś ruchu, tak jakby mm, być może zabrakło komuś energii z czymś związane. Mhm. Moi kochani, jest to na pewno związane z jakimś nowym etapem, z jakimś nowym początkiem u Was. Mam wrażenie, że niektórzy już nie mają sił, aby czekać na to nowe, na to nowe, co ma się u Was pojawić, bądź na jakąś zmianę. Tak, bardzo tutaj macie dużo rozmyślania na ten temat. No dobrze, w takim razie jaka jest energia z otoczenia dla osób spod znaku wagi? Dziewiątka kielichów, moi kochani. Ufacie, ufacie temu, co przynosi ci, co przynosi Wam życie. Ufacie temu, co chce do Was przyjść, co chce się u Was pojawić. I wierzycie, że Wasze decyzje są właściwe i podejmujecie je w zgodzie ze sobą. Przede wszystkim dziewiątka kielichów. Mhm. Wierzycie, ale widzę, mam wrażenie, że się martwicie, jeżeli chodzi być może o jakieś poczucie stabilizacji, utraty stabilizacji. O tym jest takie rozmyślanie. Chcecie wierzyć, że przyniesie Wam wszystko, co najlepsze, jednak jakby są obawy właśnie związane z tą, z jakimś brakiem. O tak. Tak jakbyście się bali, żebyście czegoś nie stracili. Karta rada w takim razie.
I mamy koło fortuny. E, karta, która przede wszystkim mówi o tym, o takim zaufaniu, że ufacie, cokolwiek Wam wszechświat nie przyniesie, albo zaufajcie, bo to, co chce przyjść do Was, jest dla Was dobre, chociaż czasami tego nie rozumiemy. Zobaczmy zatem mm, ostatnią kartę dla Was, moi drodzy. Już nam się coś odwróciło. I mamy tworzenie i powiedziałabym kreowanie czegoś od początku, czegoś na takiej, mam wrażenie, właściwej ścieżce, właściwej drodze. I mamy znowu tą czwórkę. Może chodzić o poczucie bezpieczeństwa, może chodzić o dom, o coś, co jest dla Was ważne, o coś, co daje Wam jakąś stabilizację, poczucie stabilizacji. Ale przede wszystkim was, was jest dużo ognia, was jest dużo energii, jest ta determinacja, jesteście w stanie sobie poradzić z pewnymi rzeczami. Mało tego, jest, jest ta sowa, jest ta mądrość, jest to doświadczenie, moi drodzy. Na spodzie macie kartę, która mówi o niezakończonej symfonii, ale mam wrażenie, że ona dobiega, moi kochani, końca. Życzę Wam cudownego tygodnia i pozdrawiam Was serdecznie. Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wodnika. Kochani, pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc może nie wszystko z Wami rezonować. No dobrze, moi drodzy, ogólna energia dla Was na tydzień piętnasty dwudziesty pierwszy listopad. Paź buław, dość ciekawie, dość energicznie, bardzo dużo pasji, namiętności również w związkach, w relacji, ale w pracy jest taki ogień, jest taki żar, taka chęć w ogóle jest tutaj do działania, do tworzenia czegoś, do kreowania. Jeżeli chodzi o tą talię, ta karta niesie również ze sobą informację, że jesteście otwarci na dobre wiadomości. Być może oczekujecie jakiejś wiadomości, być może oczekujecie na jakiś list. Macie coś tutaj, co daje Wam takie poczucie szczęścia, co może Was zainspirować do działania lub do jakiegoś nowego początku. Zobaczmy zatem, o co chodzi z tym paziem. Mhm. Tak jakby zakończyło się rozmyślanie. Mam wrażenie, że być może jakieś decyzje wcześniej zostały tutaj podjęte i jest taki czas, taki moment, gdzie oczekujecie, czy coś do Was wróci, czy coś się pojawi. Dość ciekawie. Co w takim razie odchodzi do przeszłości dla wodniczków?
Jakieś ukojenie, to pierwsze słowo, które mi przyszło od razu. Taki moment, kiedy jest ta równowaga, kiedy jest ten balans, kiedy znajdujecie spokój w tym wszystkim, co się dzieje. I to światełko w tunelu, to słońce, ta nadzieja, nadzieja na przyszłość. Ciekawe. No dobrze, w takim razie jaka jest teraźniejszość dla osób spod znaku Wodnik? I mamy króla kielichów. Wiem, rycerza kielichów, przepraszam. E, wiem, że ta właściwa osoba pojawi się w momencie, kiedy będę na to gotowy, będę gotowa. Może mówić to o związku, relacji, o takim oczekiwaniu, e, być może na pojawienie się kogoś nowego, być może w stałych związkach, na pojawienie się czegoś, jakby wejścia propozycji, wejścia tego związku na jakiś wyższy etap, wyższy level. Ale tak jakby karty pokazują, że jesteście gotowi, gotowi, aby przyjąć jakąś szansę, aby przyjąć coś nowego. Może również odnosić się do waszej pracy. Karty pokazują, że wybieracie właściwe decyzje. Zobaczmy zatem, o co chodzi z tym rycerzem kielichów. Cierpliwość, moi drodzy, przede wszystkim ogromna cierpliwość pokazuje się w Was samych. Tak jakbyście wydbali o coś lub o kogoś przez bardzo długi czas i czekacie na te rezultaty, co Wam to przyniesie, jakie być może będą z tego zyski, jak ta sytuacja czy ta sprawa się dalej rozwinie. Bardzo dużo cierpliwości i oczekiwania. Co nowego chce się pojawić dla wod... Już, kochani, mamy kartę kochanków, przecudowna karta. E, wierzę i wiem, że tworzymy taką wspólność, że jesteście, jesteśmy w stanie stworzyć coś pięknego, coś cudownego razem. Mhm. Przecudowna karta, e, która ukazuje dwie osoby, które trzymają to serduszko. Dla mnie ta karta przede wszystkim mówi o wzajemnej, odwzajemnionej miłości, ale również o decyzjach związanych z drugą osobą. Ale raczej powiedziałabym, że tutaj będzie mnóstwo ognia, jeżeli chodzi o związki i relacje. Takie wzajemne przyciąganie, taki magnes. Mamy również e, Króla Pentakli. Jestem pewien na temat miejsca swojego na świecie, tak? Miejsca, w którym chcę być, w którym chcę się znajdować. Również powiedziałabym osiągnięć. Król Pentakli jest osobą, która jest zdecydowaną, osobą zdecydowaną, osobą, która wie, czego chce od życia. Zobaczmy zatem, ponieważ jest to dość ciekawie, o co chodzi z tymi kochankami. Słuchajcie, Mam kolejną kartę, która ukazuje tych kochanków, więc tarot jakby pokazuje, czego Ty się jeszcze pytasz, sprawa jest jasna i klarowna. Tu jest miłość, tu jest wzajemne przyciąganie do siebie, tu jest ta namiętność, kochani. No cóż mogę jeszcze powiedzieć? W takim razie mm, Król Pentakli, ale jeszcze jak spojrzałam na tą, na koniec talii, to przyszło od razu do mnie słowo, żebyście wiedzieli, że jesteście w stanie poradzić sobie z wszelkimi przeciwnościami. Mam wrażenie, że tu chodzi o jakieś związki, jakieś relacje dla niektórych i to jest dla Was bardzo ważne. Król Pentakli i As Mieczy. Dla niektórych są tutaj jakieś decyzje, związ- z decyzje po prostu. Również odcięcie się od przeszłości, pozostawienie czegoś. Być może przyszły jakieś nowe pomysły, inspiracje odnośnie pracy, nowe propozycje również. W takim razie energia z otoczenia dla Was i mamy sprawiedliwość. Moi kochani, ta sprawiedliwość również mówi o tym, że ten balans wraca jak najbardziej, ale może mówić o jakichś sprawach urzędowych, które gdzieś się toczą wokół, o jakichś papierkach, które będziecie musieli pozałatwiać. Co jeszcze? Dopytajmy się. Mhm. Tu jest nic innego jak uwolnienie się od jakiejś przeszłości, pozostawienie czegoś, jakby zamknięcie jakiegoś etapu związanego z waszą przeszłością. Ale również jest jakaś tajemnica. Mam wrażenie, że jakaś prawda może wyjść na jaw, jak najbardziej, ale bardzo wiele zależy od Was. To również karty chcą pokazać. Kolejna rzecz, bardzo racjonalnie podchodzicie do załatwienia czegoś, jakby bez emocji, na chłodno, analizując wszystko, co jest dla Was dobre, korzystne. W takim razie karta rada dla Was, moi drodzy. Karta, która niesie informację o tym, że ufam, że zawsze jestem bezpieczny, bezpieczna i chroniony bądź chroniona. Czwórka pentakli jest niczym innym jak poczuciem bezpieczeństwa, poczuciem stabilizacji, poczuciem takiej, że wszystko jest dobrze, tak? Że wszystko się układa i jest tak, jak być powinno. I jak dla mnie takie również docenianie tego lub w momencie, kiedy komuś brakuje takiego poczucia bezpieczeństwa, żeby stworzyć coś takiego dla siebie. Dobrze, spójrzmy zatem ostatnią kartę, moi drodzy, dla Was.
I coś nie jest dla Ciebie. Powiem Wam szczerze, że nie do końca lubię tą kartę. E, <laughs> chyba jedną z jedynych, ale tak naprawdę czasem jest tak, że coś nam się wydaje, że coś jest dla nas, jednak takim nie jest. I wiem doskonale o tym, że jeżeli coś jest dla nas, to zostaje w naszym życiu, tak? I jest dla nas to dobre, a jeżeli odchodzi, to znaczy, że miało tego tam nie być. Dobrze, spójrzmy zatem jeszcze jedną kartę dla Was. Oddech, oddychaj. To jest ta karta, która mówi o równowadze, o, o tym balansie, o tym, że możecie już odetchnąć, że sprawy jakby, mam wrażenie, weszły na dobry tor, idą w rytmie, w którym powinny iść. Tutaj jest ten odpoczynek, jest ten spokój, jest to umiarkowanie. Mhm. I macie tą stabilizację, moi kochani, ten dom. Dom oraz osoby, które dbają o siebie, które się kochają, które są dla siebie bliskie. Życzę Wam cudownego tygodnia i pozdrawiam Was serdecznie.